No tak, gdybyśmy zapytali o moje powołanie, to trzeba by historię streścić mniej więcej tak. Kiedy miałem jakieś 10 lat, ujrzałem anioła w bieli, który stanął na drodze, kiedy akurat szedłem do szkoły i powiedział mi: Krzysiu, czy ty coś myślałeś o swojej drodze życiowej? Ja wtedy powiedziałem: no nie, nie myślałem, mam dopiero 10 lat, muszę iść do szkoły. To pomyśl, dziecko, abyś poszedł na Salezjanina i został księdzem później. Dobra, wała kręcę jak sto pieruna. Tutaj by można zrobić przerywnik, prosimy bardzo. Dziękuję bardzo. Moje powołanie, no widzicie właśnie, to jest taka sprawa i trudna, i łatwa. Specjalnie nagrywam ten odcinek, czy inaczej, nagrywam, wróć. Specjalnie nagrywam to słówko w aucie, ponieważ moje odkrywanie powołania jest mocno związane z drogą. Związane z drogą do szkoły, do sklepu, spacerem po mieście, spotkaniem ze znajomymi itd., itd. Kiedy na przykład szedłem po mieście, gdzieś po szkole, coś załatwić, czy iść do sklepu, mówimy o czasach licealnych, pojawiała się myśl, a może by zostać księdzem? No ale mówię, no ale dobra, teraz robię co innego, więc jakby nie zajmuję się tym. Albo kiedy na przykład biegłem spóźniony do szkoły, pojawiała się myśl, a może by zostać księdzem? Mówię, hola, hola, muszę przynajmniej na drugą lekcję zdążyć do szkoły. Nie teraz się tym będziemy zajmować. No ale były wszystkie zjazdy nasze salezjańskie, wiecie, oratoriady, szkoła animatora. I wtedy człowiek się pytał Pana Jezusa wystawionego w Najświętszym Sakramencie: Jezu, co mam robić? Czego chcesz ode mnie? Przeszedłem też w tej intencji dwie pielgrzymki, pierwsze z Poznania, właśnie tej intencji odkrycia, rozeznania swojego powołania. No i powiem wam szczerze, że to jakoś tak naturalnie przyszło, tak prosto. Kiedy przyszedł czas klasy maturalnej, no to podjąłem tę decyzję, złożyłem dokumenty do zgromadzenia. Z nowicjatu odchodzić chciałem 3 razy, ale tego nie zrobiłem i nie żałuję. Taka jest moja historia powołania. Dogrywka, bo jeszcze zapomniałem wspomnieć wam o jednej ważnej sytuacji z tego mojego procesu rozeznawania powołania. W 2009 roku, kiedy przeżywaliśmy 150-lecie Salezjanów, mieliśmy MGS w Tarnowskich Górach na koniec wakacji, koniec sierpnia. I na tym MGS-ie I na tym MGS-ie mieliśmy łączenie z radcą z Rzymu do spraw duszpasterstwa młodzieżowego, księdza Fabio Attardem. I on powiedział jedno zdanie. Nie wiem, dlaczego akurat to mi utkwiło, ale to był ten moment. Powiedział, że wierzę, że polska młodzież ma misję do spełnienia w Europie. Mnie się oczy lekko zaszkliły i mówię, okej, jak się nic nie zmieni, w marcu składam dokumenty do Zgromadzenia Salezjańskiego. No i tak to trwa do dzisiaj. Pozdrawiam z drogi.